Dzień dobry, Krzysztof Janczurewicz, witam Państwa w piątek 12 lipca. Zapraszam na aktualności. Pogoda jaka jest, każdy widzi. Rano troszeczkę chłodniej, w południe gorąco, a po południu burze z ulewami. Taka burza nawiedziła nas w środę. My z niepokojem patrzyliśmy najpierw na prognozy, a potem w niebo, bo podczas ulewnego deszczu możemy odpłynąć. W środę schody prowadzące do studia telewizji Zachód i do salonu fryzjerskiego tworzyły prawdziwy wodospad. Znajdujące się na dole kanały burzowe z trudem odbierały wodę. Po około 10 minutach ulewy woda podeszła pod próg drzwi prowadzących do studia. Gdyby nie prowizoryczna zapora, mielibyśmy powódź w studiu. Takie zalanie przeżyliśmy w 2019 roku. Wówczas w studiu mieliśmy około 5 cm wody. W środę na szczęście intensywność opadu zmalała i woda zaczęła opadać. Przed nami kolejne gwałtowne burze i kolejne zagrożenia. Są kolejne decyzje kadrowe w ratuszu. Zgodnie z zapowiedziami burmistrza w konkursach obsadzono kolejne wakujące stanowiska samorządowe. Dyrektorem Ośrodka Sportu i Rekreacji został Janusz Sienkiewicz, były dyrektor zespołu szkół nr 6, z wykształcenia pedagog, nauczyciel wychowania fizycznego. Natomiast wakujące stanowisko rzecznika prasowego ratusza obejmie Mateusz Sienkiewicz, dziennikarz pracujący w Radiu Koszalin. Tak na marginesie, obaj panowie nie są ze sobą skoligaceni. W ostatnim programie kilka pytań do burmistrz Jerzy Hardy-Douglas zapowiedział uruchomienie telefonu interwencyjnego w sprawie śmieci. Telefon już działa.
Telefon interwencyjny w PGK-u, gdzie każdy będzie mógł zadzwonić w momencie, kiedy zobaczy, że gdzieś jest brudno na ulicy, tak? Jeżeli gdzieś będą śmieci, proszę dzwonić pod numer, który będzie i na stronach miasta, i myślę u Państwa będzie.
No, na pewno.
Tak, ja już dzisiaj bym ten numer Państwu pokazał, tylko ja chcę, żeby PGK załatwił taki numer prosty, który byłby łatwo zapamiętać, taki jak się, nie wiem, dzwoni na straż pożarną tam albo na policję.
Jak najprostszy, tak.
Znaczy teraz to się dzwoni pod inny numer, ale kiedyś tak było. No takie jak tam, wie pan, 943755555, tak jak się na taksówkę dzwoni.
No coś takiego, tak.
Ja, broń Boże, nikogo tutaj nie reklamuję, tak można po 4444.
No właśnie.
Więc to taki numer i każdy będzie mógł zadzwonić, powiedzieć, że Na ulicy Koszalińskiej tam 48, tutaj ktoś wywalił cały kubeł śmieci na chodnik i to leży, tak? I PGK będzie miał obowiązek w ciągu paru godzin to wszystko uprzątnąć.
Bardzo
Grupa szybkiego reagowania. Tak. Mam nadzieję, że w mieście wreszcie będzie czysto.
Dobiega końca Sax Fest, czyli Międzynarodowy Festiwal Saksofonowy. Festiwal cieszy się dużą popularnością wśród młodych saksofonistów z całego świata. Dziś uczestnicy festiwalu oraz ich wykładowcy wystąpili z koncertem na Placu Wolności.
Mamy tradycję taką, że zawsze gramy tutaj na placu, raz w strugach deszczu, raz w upale, a dzisiaj tak raczej upalnie, ale nie jest tak ekstremalnie. O.
Jaki repertuar dzisiaj?
No dzisiaj będzie repertuar taki muzyka pop, muzyka rozrywkowa, również jazzowa, fusion taki, po prostu wszystkiego po trochu, również taka będzie ciekawostka, improwizacja całej orkiestry.
Widzimy tutaj różnego rodzaju saksofony.
No tak, oczywiście saksofony to jest właściwie cała rodzina, od takich małych sopranowych poprzez większe, coraz większe, aż do takiego tubaksu, który do nas przywozi profesor z Austrii, którego tutaj w Polsce tylko jeden jest taki instrument olbrzymi. On ma bardzo istotne brzmienie dla orkiestry, ponieważ jest jakby takim fundamentem.
To nie jedyny koncert w ramach tego Sax Festiwalu.
No tak, festiwal trwa 6 dni, a koncertów mamy 9, bo czasami nawet 2 dziennie. Na przykład dzisiaj mamy koncert właśnie tutaj o 12 na Placu Wolności. Następnie wieczorem mamy koncert na Zamku artystów z Francji i z Hiszpanii. Także jutro również mamy 2 koncerty.
Jutro na zamku i w kościele.
Tak, jutro o 12 jest koncert kameralny uczestników warsztatów, tego co przygotowali z profesorami przez tydzień, co tam doszlifowali, oczywiście z pianistką wspaniałą z Węgier. O 12 na zamku, a o 20 jest koncert muzyki religijnej w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny tutaj koło Szkoły Muzycznej w Szczecinku w centrum.
Czyli w dużym kościele i powiedzmy jedno, nie ma biletów.
No właśnie, nie ma ani jednego biletu już i nawet nie było, bo wszystko wstęp jest wolny na te koncerty. Możemy sobie tak zasponsorować mieszkańcom i turystom poprzez sponsoring właściwie miasta Szczecinek oraz powiatu oraz Zelmer Paris, który nas również dofinansował. No także mamy po prostu mamy budżet taki, że możemy pozwolić sobie na koncerty takie właśnie w tej formie.
Gdyby można było już podsumować, a właściwie można podsumować tegoroczny festiwal, jaki on był?
No ten festiwal był bardzo dynamiczny, ponieważ Właściwie mamy coraz więcej koncertów, specjalnie artyści przyjeżdżają. Nawet dzisiaj podczas tej orkiestry artysta, który grał na jazzowym koncercie, tak się zaaklimatyzował z całą grupą wykładowców i uczestników, że postanowił pozostać 2 dni dłużej i zagra solówki. 3 razy zagra właśnie dzisiaj z orkiestrą, czyli jest to po prostu no, fantastyczne, że festiwal ma pewne znamiona takiej twórczości, na żywo się rzeczy pewne dzieją. Dla nas, organizatorów, jest tylko wyzwanie, żeby to wszystko ogarnąć, bo to się łączy z różnymi logistycznymi niespodziankami, jak gdyby.
Powiedzmy jeszcze jedno, to jest festiwal międzynarodowy, czyli zarówno i wykładowcy, i uczestnicy są z różnych krajów świata.
No tak, jeżeli byśmy zaczęli od takich bardziej egzotycznych, to mamy właśnie saksofonistę z Bali, który dzisiaj to będzie grał. Można przyjść, porozmawiać z nim, może jakieś kontakty towarzyskie się nawiąże, <laughs> może się to bardzo okazać korzystne, już poza muzycznie całkiem. To taki żart. Następnie mamy z Hongkongu, z Japonii, z Hiszpanii, Portugalii, o nie, z Portugalii w tym roku nie, z Francji, Austrii, Słowenii, Niemiec, także z Węgier uczestnicy są. Także mamy po prostu, w tym roku jest, jeśli chodzi o ten festiwal, to tegoroczną edycję, ona się wyróżnia tym, że mamy dużo uczestników z zagranicy.
Powiedzmy jeszcze coś takiego, czy nabór jest prosty, skomplikowany, czy dużo jest chętnych, czy trzeba namawiać?
Nabór jest taki, że my zawsze otwieramy aplikację 1 marca albo 1 lutego i mamy większość na następny dzień uczestników już, jak gdyby, i zostaje później jeszcze parę osób i także dochodzimy maksymalnie do, więcej nie możemy przyjąć jak 30 uczestników, no i tak w tym roku również jest, także jest to, one są naprawdę, obiektywnie rzecz biorąc, bo to już nie moja ocena, tylko właśnie uczestników, którzy przyjeżdżają, że mają te warsztaty bardzo wysoką rangę w świecie saksofonu w Europie na pewno, także uczestnicy ważą decyzję, żeby tu przyjechać, bo wiedzą, że są wymagający profesorowie, ale trzeba już pewien poziom reprezentować. I także powiem jeszcze, że w masie wszystkich takich festiwali, które teraz powstają i warsztatów, nasz jest jednym z najstarszych w tym momencie i ma taką renomę ustaloną, tak bym to powiedział.
W naszej telewizji od dziś kolejny program cykliczny. Jest to autorski program Macieja Gacy Poznajmy się. W programie będą prezentowani lokalni twórcy, a także inne ciekawe osoby. Dziś spotkanie z kwiaciarką, za tydzień kolejny odcinek.
Zaczęłam swoją przygodę z kwiatami od podstaw, bo byłam 2 lata w Holandii, gdzie miałam przyjemność pracować przy tych kwiatach, dbać o te rośliny, patrzeć, jak rosną, później je zbierać, pakować i szykować do wylotu na giełdę. Jest to o tyle wspaniałe, że czasami teraz, gdy zamawiam kwiaty, to przyjeżdżają właśnie w chobokach opisanych z tą nazwą miejscowości, niedaleko której byłam, gdzie te kwiaty ja niegdyś zbierałam. Więc to były takie jakby pierwsze chwile z kwiatami.
I podstawy.
I podstawy, tak. Później byłam na krótkim stażu, gdzie też dowiedziałam się różnych rzeczy o roślinach, o tym właśnie, jak o nie dbać, jak je łączyć. Po tym stażu pojechałam na szkolenie florystyczne. Było to szkolenie na poziomie zaawansowanym u wieloletniej mistrzyni florystycznej, która uczyła mnie, a raczej ja się uczyłam pod jej okiem, jak wykonywać kompozycje takie bardziej zaawansowane, nowoczesne, na kryzach, na konstrukcjach. I tam zdobyłam taką dużą wiedzę techniczną, również na temat tego, jak dbać o kwiaty, jak je kondycjonować, żeby były długo świeże i piękne, w jaki sposób mogę je zabezpieczyć, żeby układały się tak, jak ja chcę, a nie tak, jak one tego chcą. Więc no, coś tam się dowiedziałam, cały czas się rozwijam w tym kierunku.
Drodzy Państwo,
Wychodzi na to, że mamy do czynienia z gruntownie wykształconym fachowcem, który wie, jak to zrobić, żeby klient był zadowolony i jeszcze żeby klient chciał za to zapłacić.
Przed nami kolejny letni weekend. Pogoda może być niespokojna, to też warto zainteresować się tym, co będzie działo się pod dachem. Jak zawsze można coś wybrać w kinie, a ponadto w sobotę w sali zegarowej zamku w samo południe odbędzie się koncert saksofonowy w ramach Sax Fest. I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie aktualności. W dalszej części programu po reklamach i materiale Pomorze Zachodnie News zobaczymy, co narysował Maciek. Kolejna pozycja programu to będzie zapowiedziany już magazyn Poznajmy się, a po nim cofniemy się w czasie w archiwizjach. Ostatnią pozycją programu będzie magazyn telewizji lokalnych. Do zobaczenia.